Dzień dobry. Zapraszam dziś Państwa na spotkanie z Japończykiem legitymującym się polskim paszportem. Mowa tu oczywiście o zegarku Orient Multi-Year Calendar, który nazywany był cesarskim, ale fani marki znają go też pod pseudonimem Patelnia. Przydomek ten zawdzięcza dużej tarczy, mocno naładowanej informacjami, która jednak jest bardzo czytelna i pokazuje wieloletni kalendarz, który jest unikalną komplikacją dostępną w tym modelu. Jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych i ikonicznych modeli japońskiej marki. Zegarek, który w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, a także na początku lat dwutysięcznych był bardzo popularny. Nadal jest bardzo popularny wśród fanów dzięki swojej dość unikalnej komplikacji. Orient wytwarzał zegarki naręczne już przed wojną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku rozpoczął taką produkcję, a w trzydziestym szóstym firma otworzyła już własną fabrykę. Niestety wojna, druga wojna światowa powstrzymała rozwój japońskiego przemysłu i firma praktycznie zniknęła z rynku. Odrodziła się jednak bardzo szybko. Już rok po zakończeniu działań wojennych, najpierw pod nazwą Tama Keiki Company, a później w pięćdziesiątym pierwszym roku została przemianowana na Orient i pod tą marką produkuje zegarki do dzisiaj. Główne dwie kolekcje, właściwie dwie linie modelowe tej marki to jest Orient i Orient Star, czyli marka takiego segmentu premium. Dziś firma jest własnością Seiko Epson Corporation, w związku z czym ma dostęp do wielu nowoczesnych technologii. Pierwszy model Orienta z funkcją Multi-Year Calendar został pokazany światu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku i był wyposażony w autorski mechanizm z naciągiem automatycznym i funkcją odczytu wszystkich dni tygodnia dla danego miesiąca. Pomysł był zrealizowany prosto, podobnie jak w obecnych modelach, gdzie był to obrotowy dysk z latami, wtedy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego i należało zgrać oznaczenie miesiąca, dnia i roku i wtedy można było odczytać właściwą kombinację, czyli mając zgrany miesiąc z rokiem, można było odczytać dni tygodnia dla poszczególnych dat, czyli wiadomo było, że na przykład poniedziałek to będzie w danym miesiącu siódmy, czternasty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty ósmy dzień miesiąca. Oczywiście można było, tak jak i w obecnym modelu, odczytywać te daty dla wielu kombinacji lat i miesięcy, a nie tylko jednej, co później sobie zobaczymy, przechodząc przez te wszystkie funkcje, jakie oferuje nam zegarek.
W pierwszej wersji mechanizm był, mechanizm dysku był obracany dodatkową koronką, czyli zegarek miał dwie koronki, jedną na pozycji godziny drugiej, na po-, drugą na pozycji godziny czwartej i one służyły, jedna służyła ta dolna do nakręcania zegarka i regulowania czasu, natomiast ta górna służyła do obracania dysku, który zawierał właśnie te informacje dotyczące wieloletniego kalendarza. Te pierwsze zegarki miały zaledwie trzydzieści dziewięć milimetrów średnicy, ale wtedy było to dosyć dużo, ponieważ zwróćmy uwagę na to, że w latach sześćdziesiątych nawet faceci nosili zegarki o średnicach trzydzieści pięć trzydzieści sześć milimetrów. Te pierwsze modele Orienta Multi-Year Calendar były wyposażone w mechanizm z naciągiem automatycznym, oparty na dwudziestu jeden kamieniach, dość dokładny i niezawodny jak na tamte czasy. Charakteryzowały się dość prostą stalową kopertą, miały mineralne szkło i były wodoszczelne do trzydziestu metrów. W kolejnych wersjach tych zegarków, dostępnych już w latach późniejszych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jedną koronkę zastąpiono przyciskiem, który służył do skokowego przesuwania dysku. Jedno naciśnięcie przycisku powodowało przesunięcie dysku o jeden skok, czyli o jeden rok. Później modele troszeczkę udoskonalono, między innymi wprowadzono wyższą wodoszczelność. Zegarki były już wodoszczelne do pięćdziesięciu metrów, a nie do trzydziestu, co dawało już szansę na przykład na wejście z nimi do wody. Te nowsze modele, dostępne między innymi w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, były wyposażone oczywiście w mechanizm in-house, bo w Oriencie wszystko jest in-house. Był to kaliber oznaczony symbolem czterdzieści sześć D czterdzieści, tak samo jak jego poprzednik, był łożyskowany na dwudziestu jeden kamieniach. Balans pracował z częstotliwością trzech herców, czyli dwadzieścia jeden tysięcy sześćset wahnięć na godzinę, a do sterowania tym dyskiem, jak powiedziałem, służył przycisk umieszczony tutaj na wysokości godziny drugiej. Obecna wersja, która weszła w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli te modele, które mamy przed sobą, są sterowane już wyłącznie jedną koronką. W tym wypadku koronka służy do wszystkich ustawień zegarka i nie ma potrzeby stosowania dodatkowego przycisku. Rozwiązanie bardzo wygodne i eleganckie. Za chwilę opowiem dokładnie, jak ono działa. We współczesnych modelach, którym, z którymi mamy do czynienia teraz, stosuje się już nowy kaliber. Jest to oczywiście, tak jak i poprzednio, własna konstrukcja Orienta. Oznaczony jest on symbolem F sześć D dwadzieścia dwa. Tutaj możemy go sobie zobaczyć. Jest on widoczny, bo każdy model ma przeszklony dekiel, przez który możemy obserwować sobie pracę tego mechanizmu, jak również podejrzeć jego wielkość. Jak widzimy, ten mechanizm jest sporo mniejszy od średnicy zegarka, w związku z czym ta wielkość koperty jest podyktowana głównie koniecznością zapewnienia czytelności wskazań, których jest dość dużo, bo jednak ta skala wieloletniego kalendarza, ta cała podziałka, żeby można ją odczytać bez konieczności użycia lupy, czyli tak, żebyśmy mogli jej po prostu używać na co dzień, musi być dość duża. Te cyferki i literki muszą mieć określony rozmiar, żeby każdy był w stanie je odczytać. Wracając do samego mechanizmu, główną zmianą jest to, że oczywiście usunięto przycisk i wszystko jest sterowane za pomocą koronki. Druga zmiana jest taka, że jest on wyposażony w funkcję zatrzymania biegu sekundnika w momencie regulacji zegarka, co pozwala bardziej precyzyjnie ustawić zegarek niż w przypadku, kiedy nie było tego, tej możliwości zatrzymania i sekundnik po prostu obiegał przez cały czas tarczę. Zegarek jest dość duży. Średnica koperty to czterdzieści trzy i pół milimetra, czyli sporo. Jej grubość to dwanaście milimetrów. Powierzchnie są satynowane, czy też szczotkowane, jak kto woli, i polerowane. Dzięki temu, że nie cała powierzchnia koperty, czyli nie wszystkie jej powierzchnie płaszczyzny są polerowane, zegarek wydaje się trochę mniejszy niż jest w rzeczywistości. Gdyby to wszystko zostało wypolerowane, to na pewno sprawiałby wrażenie takiego naprawdę dużego zegarka, który trudno zmieścić na każdym nadgarstku. W rzeczywistości, co pokażę później, kiedy założy się go na nadgarstek, nie jest wcale tak duży i nie jest niewygodny, głównie dzięki temu, że ucha opadają nieco w dół i bransoleta nie odstaje w kierunku góry i dołu, tylko zawija się bardzo ładnie na nadgarstku. W polerowanym pierścieniu lunety osadzono mineralne szkło. Nie powiem, że niestety, bo dzięki temu, że szkło jest mineralne, a nie zastosowano tu szafirowego, być może udało się utrzymać niższą, bardziej atrakcyjną dla klientów cenę. Stalowa bransoleta w tej wersji bardzo fajna, wygląda na pięciorzędową, choć oczywiście taka nie jest. To jest po prostu jedno ogniwo w takim kształcie. Zapięcie fajnie, że jest satynowane, mniej będzie widać na nim wszelkie rysy. To niestety to jest najsłabszy punkt zegarka, to zapięcie jest po prostu takiej no, przeciętnej jakości, bym powiedział. Jest to taka blaszka, jaką zwykle spotykamy w japońskich zegarkach ze średniej półki cenowej. Samo wykonanie zegarka, jakość wykończenia, wszystko jest na bardzo wysokim poziomie i to nie tylko jak na tą klasę cenową. Jeśli chodzi o cyferblat, opowiem na przykładzie tej wersji. Mamy nakładane indeksy tutaj w kolorze złotym, tarcza jest zielona z delikatnym gradientem. Tak samo złote dopasowane do koloru indeksów są wskazówki, godzinowa i minutowa w kształcie Dauphine i taka cieniutka wskazówka sekundnika również w kolorze złotym. Wszystkie oznaczenia wiecznego kalendarza są w tym przypadku białe.
Podobnie białe oznaczenia mamy w przypadku zegarka w wersji złotej. Tutaj dodatkowo mamy złotą gradientową tarczę, która jest coraz ciemniejsza ku brzegom. Jest ona ozdobiona szlifem słonecznym. Ten zegarek w ogóle jest cały w złotej kolorystyce, za wyjątkiem dekla, który pozostał srebrny. Bransoleta także w złotym kolorze, również satynowane wykończenie zapięcia. Ten zegarek to taka najbardziej krzykliwa wersja, ale jednocześnie chyba najbardziej oddająca ducha epoki. I gdybym, szczerze mówiąc, miał wybierać dla siebie model, to nie wiem, czy nie zdecydowałbym się właśnie na ten złoty. Tutaj również oznaczenia wiecznego kalendarza są w kolorze białym. Po prawej znajdziemy okienko datownika, po lewej logo marki. Koronka jest nieduża, ale bardzo wygodna. Jest oczywiście oznaczona logo marki. Łatwo dokonuje się nią wszelkich ustawień. Za chwileczkę do tego przejdziemy. Jak działa funkcja wieloletniego kalendarza? Korzystając z górnej skali miesięcy, musimy zgrać ją z dwoma ostatnimi cyframi roku. W naszym wypadku dwadzieścia pięć zgrywamy z wrześniem, ponieważ w tej chwili mamy wrzesień. Z dolnej skali możemy odczytać dni miesiąca odpowiadające poszczególnym dniom tygodnia. I w ten sposób wiemy, że poniedziałek to pierwszy, ósmy, piętnasty, dwudziesty drugi dzień miesiąca i tak dalej dla wszystkich dni. Oczywiście ta kombinacja działa nie tylko dla jednego roku i miesiąca, ale również dla innych lat. Tak na przykład dla roku dwa tysiące dwudziestego szóstego ta kombinacja jest poprawna dla czerwca, a dwa, dla dwa tysiące dwudziestego siódmego dla lutego, marca i listopada. Będzie ona też poprawna dla kwietnia i lipca roku dwa tysiące czterdziestego siódmego. W tym momencie należy się Wam jeszcze jedno wyjaśnienie dotyczące tych symboli naniesionych w rewersie, w negatywie, czyli jasne litery na ciemnym tle. Dotyczą one lat przestępnych, które oznaczone są z kolei na dysku na czerwono. Jeżeli chcemy sprawdzić na przykład ustawienia dni tygodnia i dni miesiąca, kombinację dni tygodnia i dni miesiąca dla roku przestępnego oznaczonego na czerwono, to w przypadku stycznia i lutego musimy zgrać ten rok właśnie z tym oznaczeniem w negatywie. I wtedy możemy poprawnie odczytać kombinację dni miesiąca i dni tygodnia. Oczywiście w przypadku wszystkich innych lat nie korzystamy z tego ustawienia, dlatego ten styczeń i luty są zdublowane w innej formie. Jak już zapewne zauważyliście, obracanie koronki w górę powoduje przeskok pierścienia o jeden skok, czyli o jeden rok i możemy sobie zmieniać kombinację, czyli niezależnie od tego, jaka jest aktualna data, to możemy sobie sprawdzić te kombinacje dni miesiąca i dni tygodnia dla dowolnego roku, jaki sobie wymarzymy, który oczywiście jest w zakresie skali pracy tego zegarka. Obrót koronki w dół powoduje z kolei zmianę bieżącej daty w okienku datownika umieszczonym na godzinie trzeciej. Tyle jeśli chodzi o obsługę tego zegarka. Zegarki, które widzicie przed nami, polskie wersje językowe, jeżeli chodzi o oznaczenia dni tygodnia i nazwy miesięcy, będą poprawnie wskazywać daty, poprawnie będzie działać funkcja wieloletniego kalendarza do końca dwa tysiące czterdziestego siódmego roku, kiedy skończy się zakres skali dysku. Co potem? Potem trzeba pójść po prostu do serwisu i wymienić dysk na nowy, który zacznie wskazywać poprawnie od dwa tysiące czterdziestego ósmego roku przez kolejne dwadzieścia trzy lata. Zegarki mają bardzo rozsądne ceny, przynajmniej w mojej opinii. Ten model kosztuje tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt złotych, ten tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt złotych, a ten pokryty złotą warstwą P V D jest najdroższy i kosztuje tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Tak zegarek prezentuje się na ręku. Ja mam nadgarstek o obwodzie dziewiętnastu centymetrów, co daje Wam możliwość oceny, jak duży w rzeczywistości, czy w takich warunkach, kiedy założymy go na nadgarstek, jest ten zegarek. Moim zdaniem większy wydaje się, kiedy leży, niż wtedy, kiedy założę go na rękę. Przy okazji powiem, że jest to najbardziej elegancka z wszystkich tych wersji kolorystycznych, srebrna koperta z jasną tarczą zestawioną z, ze złotymi indeksami i brązowym paskiem z cielęcej skóry, który jest naprawdę dobrej jakości, zapinany na klasyczną stalową klamrę. Tak jak mówiłem, bransoleta bardzo szybko opada wzdłuż nadgarstka, w związku z czym zegarek nie odstaje, mimo swoich sporych rozmiarów, nawet na mnie nie jest za duży.
To, co mi się w tym zegarku bardzo podoba, to oczywiście bardzo oryginalna i użyteczna komplikacja wieloletniego kalendarza. Jakość wykonania tego zegarka jest na naprawdę wysokim poziomie i to nie tylko jak na tą półkę cenową. Jest to po prostu bardzo dobrze wykonany zegarek. Podoba mi się oczywiście to, że mamy tutaj do czynienia z polską wersją językową. Jest to bardzo miłe, kiedy zegarek mówi do nas w naszym ojczystym języku. Pewnie parę rzeczy dałoby się w nim poprawić. I pierwsza rzecz, którą bym w nim poprawił, to oczywiście zapięcie bransolety. Ta blaszka, która jest w zegarkach japońskich ze średniej półki cenowej, jest po prostu trochę gorszej jakości niż cała reszta zegarka, a przede wszystkim reszta bransolety. Drugie moje pobożne życzenie to szafirowe szkło. Fajnie byłoby je mieć, ale rozumiem, że w celu zachowania racjonalnej ceny został producent przy szkle mineralnym. Jest to ok. Kiedy byłem bardzo młodym człowiekiem, to często na przykład podczas podróży pociągiem spotykałem ludzi, którzy nosili te zegarki, poprzednie wersje oczywiście z przyciskiem, i zastanawiałem się, co to jest za skomplikowany zegarek, że on ma te wszystkie oznaczenia na tarczy, tak dużo tych cyferek, literek, ale oczywiście nie zaczepiałem wtedy obcych ludzi i nie pytałem o to. Natomiast tajemnica rozwiązała się, kiedy jeden z moich kolegów na studiach nosił właśnie takiego Orienta i wtedy zapytałem go, co to za funkcje tajemnicze ma ten zegarek. No i okazało się, że jest to wieloletni kalendarz, komplikacja bardzo użyteczna, naprawdę możecie sobie sprawdzić, jaką, jakim dniem tygodnia będzie na przykład dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego ósmego roku i zapewniam Was, że korzystając z tego zegarka zrobicie to szybciej niż wyciągając z kieszeni telefon i zadając pytanie Google'owi czy jakiejkolwiek sztucznej inteligencji. Pod tym względem ta komplikacja jest naprawdę niezrównana. Ja wiem, że dzisiaj teoretycznie wszystkie te informacje są w internecie, jednak taka fajna funkcja, dość tajemnicza dla ludzi, którzy obserwują Was z boku w tym zegarku, to też jest pewien urok. Jak dla mnie jest to po prostu fajny kawałek historii na nadgarstku, w tej chwili w polskiej wersji językowej, co jest bardzo miłe. Ja wiem, że większość z nas radzi sobie doskonale z odczytem tych angielskich symboli dni tygodnia czy miesiąca i nie jest to żaden problem dla nikogo. Jednak posiadanie tego w języku ojczystym jest takim miłym akcentem i dla oka, i dla serca. Udanego dnia Wam wszystkim życzę. Do usłyszenia.